Atak i pojmanie Maduro. Jest reakcja Rosji. Rosja wyraziła zaniepokojenie i potępienie wobec rzekomego ataku Stanów Zjednoczonych na Wenezuelę oraz pojmania Nicolasa Maduro. Rosyjskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych za pośrednictwem agencji T A S S podkreśliło, że Wenezuela powinna mieć prawo do samostanowienia bez zewnętrznej ingerencji. Rosja apeluje o zwołanie Rady Bezpieczeństwa Organizacji Narodów Zjednoczonych w tej sprawie, wyrażając solidarność z narodem wenezuelskim i wsparcie dla jego przywództwa. Moskwa deklaruje gotowość do wspierania dialogu między stronami konfliktu i utrzymuje kontakty z władzami wenezuelskimi. Ambasada Rosji w Caracas funkcjonuje normalnie. Dla Rosji upadek Maduro oznaczałby utratę strategicznego sojusznika i koniec wpływów w regionie, co mogłoby być postrzegane jako katastrofa geopolityczna. W obliczu tych wydarzeń Rosja prawdopodobnie nasili działania propagandowe, oskarżając Stany Zjednoczone o agresję i łamanie prawa międzynarodowego.